Który nietoperz żywi się krwią? Mimo że tylko kilka gatunków nietoperzy faktycznie pije krew, skojarzenie ich z wampirami jest bardzo powszechne. Z tej opowieści dowiecie się, który nietoperz żywi się krwią, w jaki sposób ją wypija, poznacie też kilka innych prawdziwych wampirów. Co to jest wampir? Wampir to mityczna postać bardzo zainteresowana krwią ludzi. Zgodnie z legendami ma też różne nadprzyrodzone moce. Ogromną siłę fizyczną, wyostrzone zmysły, jest nieśmiertelny i potrafi się zmienić w zwierzęta, przede wszystkim w nietoperza. Nie lubi za to światła słonecznego, czosnku, srebra i święconej wody. Wampir, którego zapewne wyobrażacie sobie teraz, to postać z powieści irlandzkiego pisarza, elegancki i tajemniczy hrabia Dracula. Zdarzyło mu się zmienić w nietoperza, wypić krew kilku osób, rozzłościwszy przy tym sporą grupę ludzi. Oczywiście wampiry naprawdę nie istnieją. Ale czy na pewno? Jeżeli chcielibyśmy nazwać wampirem każdego, kto pije krew, to jest ich na świecie całkiem sporo. Z niektórymi nawet mieliście już osobiście do czynienia. Krwią żywią się na przykład znane wszystkim komary, a konkretnie ich samice w okresie składania jaj. Panowie komarowie są dużo bardziej sympatyczni, albowiem piją nektar kwiatów. Jeszcze bardziej odrażające wydają nam się pchły, wszy czy pluskwy. Malutkie stworzenia, które potrafią żyć na ubraniach, materacach, a nawet we włosach. Choć krew piją w niewielkich ilościach, odpowiadających im niewielkim ciałkom, nas to przyprawia o dreszcze. Pijawki i niektóre minogi gustują we krwi ryb. Istnieją nawet ptaki, które nie pogardzą posiłkiem w postaci krwi innego ptaka lub ssaka. Pośród ssaków zaś tylko nietoperze to krwiopijcy. Obecnie żyją na świecie tylko 3 gatunki nietoperzy wampirów. Zamieszkują Amerykę Południową i Środkową. Ani w Polsce, ani w Europie nigdy ich nie było. Jeden z nich pije krew ssaków, interesując się głównie bydłem, krowami czy świniami. Dwa pozostałe żywią się krwią ptaków. Tak jak mityczne wampiry, nietoperze wampiry też mają pewne supermoce. W przeciwieństwie do pozostałych nietoperzy, bardzo zwinnie poruszają się po ziemi za pomocą nóg i nadgarstków rąk. To właśnie w ten sposób podchodzą ofiarę. Umieją też doskonale rozpoznać, kiedy śpi, nasłuchując tempa jej oddechu.
Nietoperz wampir ma w pobliżu nosa specjalny zmysł, nazywa się termoreceptorem, który pozwala mu rozpoznać, w którym miejscu na ciele ofiary krew płynie płytko pod skórą. Nietoperze wampiry nie ssą krwi jak komary, nie posiadają żadnej ssawki czy trąbki. Mają za to bardzo ostre kły, którymi robią na skórze ofiary malutkie nacięcia i językiem zlizują wypływającą krew. Podczas jednego około 20-minutowego obiadu nietoperz wampir wypija 20 gramów krwi. To pojemność mniej więcej jednej łyżki, więc daleki jest od wykorzystania całej krwi zwierzęcia, które zaatakował. Imponujące jest za to, że 20 gramów to połowa masy jego ciała. To tak, jakby dorosły mężczyzna zjadł około 40 kg jedzenia podczas jednego posiłku.